W czwartek w hali Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Raciborzu odbyła się Olimpiada Przedszkolaków. W wydarzeniu wzięło udział blisko trzystu najmłodszych raciborzan. Mistrzostwa na iście światowym poziomie rozpoczęły się uroczystą paradą. Później, jak przystało na igrzyska, zapalenie olimpijskiego znicza i wciągnięcie flagi. To wszystko sprawiło, że dzieci naprawdę mogły poczuć olimpijski klimat.
Dzieci tutaj mają taki cel poznać ducha sportowej rywalizacji w takim olimpijskiej atmosferze. Mamy przygotowane proste konkurencje olimpijskie. Dzieci podchodzą, rywalizują między sobą, takie oczywiście w duchu sportowej rywalizacji. No i również dowiadują się troszeczkę historii o tym sportu, bo przy każdej dyscyplinie jest opis tej, tej dyscypliny. Mamy też dwóch naszych największych olimpijczyków, czyli Justynę Święty-Ersetic i Ryszarda Wolnego, którzy też również poprowadzą z nami tą imprezę. Także Igrzyska Olimpijskie w Raciborzu.
Do udziału w przedsięwzięciu zaproszeni zostali podopieczni raciborskich przedszkoli.
Dzisiaj w naszym przedsięwzięciu bierze udział aż dwanaście raciborskich przedszkoli, w tym dwa prywatne i ośrodek dla słabosłyszących i niesłyszących w Raciborzu. W sumie tych przedszkolaków przybyło na naszą halę aż trzystu.
Wydarzenie zorganizowała kadra Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego we współpracy z Akademią Ruchu.
Cały czas się rozwijamy jako Szkoła Mistrzostwa Sportowego, wpadamy na nowe pomysły, mamy tutaj świetną kadrę e, nauczycielską, trenerską i, i cały czas wychodzimy naprzeciw zapotrzebowaniu tych dzieci i, i innych sportowców.
Jeżeli chodzi o promocję szkoły, no to pracuje się na nią tak naprawdę cały okrągły rok, a nie tylko w okresie rekrutacyjnym. I taki też był nasz zamysł tej dzisiejszej imprezy, aby pokazać nasze obiekty, to czym dysponujemy, jakich wspaniałych mamy trenerów, jaka panuje tutaj dobra atmosfera. W końcu tworzymy świetny zespół.
Olimpijskie zmagania na szczeblu przedszkolnym to okazja do zaszczepienia w dzieciach miłości do sportu, a po zakończeniu spotkania najmłodsi wrócili do swoich placówek ze złotymi medalami i dyplomami.